Hodowcą tego ogiera jest pan Krzysztof Woźniak z miejscowości Rakowiec, województwo mazowieckie, a właścicielem pan Krzysztof Pawlak z miejscowości Raków, województwo mazowieckie. ASTER jest synem ogiera Torwin, matka to klacz Aśla po ogierze Direct. Aktualne wymiary ogiera: wzrost 167, obwód klatki 235, obwód naczęcia 26. Przygotuje się jako kolejny z numerem 12 ogier Sazan, a po nim Nemo.
Rozumiecie, o co mi chodzi, że cena jest naprawdę dobra. Kurwa, no trzeba przypilnować kluby, już nie zmieniamy, nie? Wiadomo.
Prosimy o prezentację ogiera w kłusie. Panie Krzysztofie, możemy za ogierem pobiec od strony zewnętrznej, żeby troszeczkę go zmotywować do ruchu naprzód. Jest to ogier, który już ma zaliczoną wstępną próbę wierności z wynikiem dobrym.
Ja pierdolę. I co było do końca?
Tak, i teraz ci powiem tak. Konia straciłem, to znaczy straciłem, koń się tam wydobrał, ale jak szedł, to ja nie wiedziałem, ale jak już kłota już to nogę, rozumiesz, taka była bujana. Druga sprawa, dali mi 150 zł, to jak kurwa za paliwo tyle dałem, rozumiesz? Konia tylko praktycznie straciłem. Powiedziałem, zero wystawu.
Ja przyjechał na ostatnia wystawa do na wystawę. U nas w domu, kazali mi brać z hotelu stary i z Wiatoli wszystkie rachunki rozłożyli w Kielcach i wrócili. A tak to 3 tysiące trzeba było dołożyć dalej, nie?
Ale nie będę miał
A 700 zł nagrody za na punkty dali.
Nie będę miał takiego.
Kiedyś ojciec mówi tak za mnie, jak ja jeżdżę na hotelu, to był nie nie? Mówi, jak my na Służewie pojechali raz na pierwsze miejsce, to byłem, mówi, kurwa, prawie że
Nie będę miał.
Lepiej, bo lepiej było.
Tak jak był
My wtedy najdroższą cenę daliśmy w 90, przepraszam, w 2000 roku 20 tysięcy zaśpiewali, mu 18 dawali. To było półtora ogiera. Wtedy, półtora ogiera.
Do domu, kupiłem się
Teraz mam niebieski 3 lata, dała taką kasztankę, bo też była kasztanka jak Wiolek.
No, on te jebany.
I plamki czarne. Możesz na dół nalać.
Też szeroka, to on miał polędwicę.
Mam
U ciebie jak na powiat, który ty jesteś? Wołomin, tak? Bo Mielcarz od nas też miał, nie Linda.
No to mam polędwicę.
Sprzedali mi 47 ogierów sprzedali.
Ma to
I to kurwa i na Gdańsk przyjmuje, to nie ma nic do roboty. Ja żeby tam w domu to wczoraj rano odwiedzić, tutaj to kurwa chłopaka nająłem, dwie stówy dałem i gorzały tam kurwa. Kurwa, nie jedzie.
Dziękujemy bardzo. Oceniany był numerem 11 ogier ASTER, ogier zakwalifikowany, a bonitacja ogiera jest następująca. Typ 14, głowa z szyją 4, głowa 14, noga przednia 6, noga tylna 6, kopyta 7, ruch w stępie 7, ruch w kłusie 7, wrażenie ogólnie 14, co daje nam 79 punktów. Dziękujemy, zapraszam kolejnego ogiera z numerem 12, Shazam. Przygotuje się z numerem 13 Nemo, a następnie Lord Xavier.
80. 80, bo jest w rządzie.